15:13 na naszych zegarach, a w studiu już zapowiadany gość Krzysztof Skowroński, przewodnik, witam bardzo serdecznie.
Witam.
I rozmawiać będziemy, tak jak wspominałam, o atrakcjach miejscowości Nieborów. Oddalona o ponad 80 km do Warszawy, ale wybrać się tam warto, bo mnóstwo obiektów i mnóstwo terenów zielonych, do których warto pojechać, bo nie ma takich blisko Warszawy, w Warszawie.
W samej Warszawie ich nie ma, Nieborów jest blisko Warszawy, dlatego moim zdaniem to jest świetny pomysł na przykład na taką jednodniową, weekendową wycieczkę. Zaraz się kończą wakacje, niedługo pewnie zakończy się i tak nie najpiękniejsza wakacyjna pogoda w tym roku, więc warto to wykorzystać, żeby zobaczyć coś, tak jak wspomniałaś, czego w Warszawie absolutnie nie ma. Nie jest daleko, co prawda do Nieborowa, do Arkadii, o której za chwilkę pewnie jeszcze powiemy, nie dotrzemy raczej w komunikację publiczną. Natomiast z drugiej strony, jeżeli pojedziemy tam swoim samochodem, a dla bardziej odważnych na przykład nawet rowerem, myślę, że ta odległość jest jak najbardziej do zniesienia i spokojnie możemy taką wycieczkę zaplanować na jeden dzień.
Bo nie warto wybierać się tylko do jednego ogrodu. Ogrodów tam pod dostatkiem. Najbardziej rozsławiony to Park Arkadia. No i właśnie tutaj podwójne nazewnictwo, skrót myślowy, czyli Park Arkadia w Nieborowie, ale tak naprawdę to chyba troszkę mylne określenie, bo tam są dwa ogrody, angielski, francuski i to wypada rozdzielić. W każdym razie kilka przystanków w trakcie tej jednodniowej podróży nam się szykuje, wybierając się w tamte rejony.
Oczywiście, bardzo często te dwa miejsca są ze sobą mylone. Arkadia to faktycznie część majątku nieborowskiego, ale jest to zupełnie inne miejsce. Jeżeli będziemy wybierali się do Nieborowa, to najpierw natkniemy się na pałac. Pałac szalenie cenny, bo zupełnie inny od tego, co możemy zobaczyć w Warszawie. Większość przecież budynków historycznych w Warszawie to tylko rekonstrukcje. Gdy docieramy do Nieborowa, no to możemy tam dosłownie dotknąć historii, możemy dotknąć budynku zbudowanego dla rodziny Radziwiłłów, sławionej nie tylko dla Warszawy, ale i dla całej Polski. A przede wszystkim mamy świadomość, że obcujemy z prawdziwym kawałkiem historii, z czymś, co nie zostało w czasie wojny zburzone, ba, nawet w ogóle w czasie wojny nie ucierpiało. No i to pierwsze wrażenie, które nas zapewne spotka w Nieborowie. A zaraz potem, kiedy już zobaczymy pałac, może jeszcze na chwilkę do jego wnętrz wrócimy potem, spotkamy park. I to pierwszy park na naszej drodze, bo potem będzie jeszcze Arkadia. Sam park w Nieborowie, ten, który przylega do pałacu, to już jest bardzo przyjemne i miłe miejsce na spacer. To jest taki klasyczny park w tak zwanym stylu francuskim, czyli uporządkowany, zorganizowany według jednego spójnego schematu, prawdopodobnie jeszcze początkowo nawet przez takiego słynnego dla całej Warszawy i Mazowsza architekta Tylmana z Gameren zaprojektowany. Potem wielokrotnie jeszcze był on przekonstruowywany, przebudowywany, ale zachował taki swój właśnie spójny, tak zwany francuski charakter.
I potem dla kontrastu ogród angielski.
Potem dla kontrastu, tak, ogród.
Finezyjny, pełny niespodzianek właściwie dla zwiedzających.
Potem dla kontrastu ogród angielski, ogród, który zupełnie odbiega od tej właśnie klasycznej, uporządkowanej myśli ogrodu w samym Nieborowie. I tu, i tu spotkamy na przykład pary, które udają się na zdjęcia ślubne, więc romantyzmu i jednemu, i drugiemu miejscu odmówić nie można. Zresztą też warto dodać, że i jedno, i drugie miejsce, jeden i drugi park były w dużej mierze projektowane przez kobietę. Przez Helenę Radziwiłłową.
Właśnie.
Dlatego skoro kobieta przyłożyła swoją rękę do zaprojektowania parku, możemy być pewni, że wielka doza romantyzmu i nostalgii tam nas spotka.
No i takiej finezji, której myślę, że bez wizyty w tym ogrodzie nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, drodzy Państwo. Warto też dodać, że Helena Radziwiłłowa, ona całe życie poświęciła udoskonalaniu tego parku, właściwie do ostatnich lat życia. Zajmowała się nim, sprowadzała jakieś nowinki, śledziła te trendy. No i efekty widać do dziś.
Oczywiście, że tak. Helena zresztą kontynuowała wizje czy pomysły, które pojawiły się już kilkanaście czy kilkadziesiąt lat wcześniej. Inną znaną na przykład twórczynią poniekąd parków krajobrazowych była Izabela Lubomirska. Ale wracając już do Nieborowa i do Arkadii, należy dodać, że to, co wyróżnia te parki, a szczególnie Arkadię, to to, że w jego powstanie zaangażowani byli malarze. Jan Norblin, Aleksander Orłowski, czyli to jest taka piękna, plastyczna wizja, nie tylko architekci, nie tylko właśnie jasno i klarownie wytyczone ścieżki, ale również wizja malarska. To jest naprawdę piękne. Zresztą nie samym malarstwem możemy się zachwycać, nie samą taką wizją powiedzmy krajobrazową możemy się zachwycać w Arkadii, ale również chociażby rzeźbą i pewną próbą odtworzenia nastroju tajemnicy, próbą odtworzenia nastroju chodzenia po ruinach. To jest w Arkadii najciekawsze tak naprawdę i bardzo mało warszawiaków o tym wie, że gdy mówimy teraz nawet o parku, to mówimy o czymś zupełnie innym niż to, za co bralibyśmy taki typowy park, bo tak naprawdę to jest miejsce, które zabiera nas w świat poniekąd starożytny, jeżeli tego nie wiemy, a właściwie w rekonstrukcję, ale zupełnie tam inaczej poczujemy się niż w zwykłym miejskim parku.
To jest, mam wrażenie, sceneria do jakiegoś takiego filmu marzycielskiego mocno, ale w nawiązaniu do tego, co pan mówi o budowlach antycznych i o tym całym klimacie, w parku tym te wszystkie nawet kompozycje kwiatowe są mocno przemyślane, to wszystko jest gdzieś wplątane w metaforę, tam jest mnóstwo sentencji na tych budowlach. No, myślę, że to jest takie miejsce, gdzie musimy troszkę pointerpretować znaczenie pewnych elementów tego ogrodu. Ten ogród na pewno nie jest banalny.
Oczywiście możemy wyjść w tej naszej zabawie z Interpretacją ogrodów Arkadii, parków Arkadii, od takiej najprostszej sentencji, która pojawia się na nagrobku, symbolicznym nagrobku księżnej Radziwiłłowej, et in Arcadia ego, czyli i ja jestem w Arkadii. A kiedy będziemy już chodzić, spacerować pomiędzy tymi różnymi starożytnymi bądź też na przykład pseudogotyckimi zabudowaniami, możemy pomyśleć o jeszcze innych tajemnicach, bo mówi się o tym, że inspiracją dla Heleny Radziwiłłowej przy projektowaniu koncepcji parku były bardzo modne wtedy spotkania lóż masońskich.
Mhm.
Więc pojawia się jeszcze nastrój konspiracji, nastrój tajemnicy. No, gdybyśmy rozmawiali jeszcze dzisiaj o Warszawie, to można było wspomnieć o miejscach związanych z tego typu historiami w samej stolicy, no ale na to na pewno będzie czas jeszcze kiedy indziej. Natomiast i w samej Arkadii można sobie wyobrazić, że w niektórych z tych miejsc, czyli na przykład w przybytku arcykapłana, czy w świątyni Diany mogły się odbywać kiedyś jakieś spotkania. Zresztą to było miejsce spotkań towarzyskich dla Heleny Radziwiłłowej i poniekąd właśnie w tym duchu je projektowała. Te spotkania towarzyskie miały się odbywać w żywym kontakcie z historią, zrekonstruowaną co prawda, ale jednak miały nasuwać właśnie mnóstwo skojarzeń, mnóstwo myśli i myślę, że dla Państwa też, jeżeli tam pojedziecie, będzie to wspaniałe pole do dyskusji, do rozmarzenia się nad życiem, nad światem.
Tajemniczy ogród, <laughs> Park Arkadia.
Tajemniczy ogród, dokładnie, to jest piękne określenie.
Ale jeśli już będziemy w Nieborowie, no to warto zobaczyć ten dwór, pałac, muzeum, a oprócz tych ogrodów też wystawę malarstwa bardziej współczesnego. Sprawdziłam, że w tym momencie można podziwiać obrazy Teresy Szałowskiej we wspomnieniach przyjaciół. Ta wystawa jest czynna do połowy września. Polecamy Państwu bardzo serdecznie. No i co, mam nadzieję, że choć niektórzy z Państwa zdecydują się na taką wyprawę do Nieborowa, a polecał te rejony właśnie Krzysztof Skowroński, przewodnik po Warszawie i nie tylko. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję, do widzenia.